Przed nami osoba, która zdobyła nagrodę za edytorską doskonałość roku.
Dzień dobry, Przemek Dębowski. Zgadza się, nagrodę dostałem za książkę zaprojektowaną dla wydawnictwa W A B, Marco Polo, Opisanie świata.
E, Tą książkę oczywiście polecamy Państwu obejrzeć, natomiast przed nami jeszcze inne bardzo ciekawe książki, e, ponieważ Pan jest również właścicielem wydawnictwa.
Tak jest, no. Wydawnictwo założyłem między innymi dlatego, żeby książki móc robić tak, jak mi się to podoba. No i nie zawsze mam okazję projektować według własnego widzimisię dla klientów zewnętrznych. W wydawnictwie moim, między innymi Karakter, wydajemy, wydajemy książki z odległych krajów. Jest to proza z Maroka, Konga, Japonii i tak dalej. W zeszłym roku rozpoczęliśmy wydawanie dzieł Susan Sontag. Tutaj mamy naszą, nasz okręt flagowy, czyli o fotografii. W tym roku ukazał się druga część, jakby taki pendant do tej książki, czyli Widok cudzego cierpienia. W przyszłym roku kolejna książka Susan Sontag. Natomiast przyniosłem też tutaj nasze dwie nowości, bo one jakoś wyznaczają linię rozwoju wydawnictwa. Pierwsza z nich, którą chciałbym pokazać, to jest zupełna świeżynka, świeżo zeszła z drukarni, jeszcze jej w księgarniach nie ma. Pojawi się chyba na początku, no w połowie listopada już powinna być, czyli książka Petera Zumthora, Myślenie architekturą. Peter Zumthor, wybitny, topowy architekt naszych czasów, opowiada o tym, czym dla niego jest architektura, czym jest projektowanie, co to znaczy dobra architektura i tak dalej. Bardzo takie nastrojowe eseje, przy czym absolutnie nie skierowane wyłącznie do specjalistów, ale do takiego szerszego grona publiczności.
Trzecia z książek.
Trzecia z książek, rzecz z zupełnie innej bajki, ale też początek naszej nowej serii, która będzie się, mam nadzieję, jakoś dynamicznie rozwijać, czyli książka o tytule Ajatollah śmie wątpić, autor Hooman Majd. Pomysł na serię jest taki, że literatura faktu cieszy się w Polsce faktycznie coraz większą popularnością, ale na ogół są to książki pisane przez no, przedstawicieli naszego kręgu kulturowego, czyli jedzie sobie reporter z Polski, z Wielkiej Brytanii, z Francji, do rozmaitych zakątków świata i opisuje, co tam widzi. Natomiast my chcielibyśmy oddać głos ludziom, którzy no, mieszkają tam na co dzień. I właśnie Hooman Majd opisuje codzienność Iranu, który okazuje się krajem nadzwyczaj podobnym do Polski. Na początku przyszłego roku, na początku dwa tysiące jedenastego kolejne książki z tej, z tej serii, między innymi opowieść o kairskich taksówkarzach.